Dzień dobry Państwu. Korzystając z faktu, że jesteśmy w szpitalu podczas instalacji kolejnego respiratora, pokażemy, jak skonfigurować respirator do pracy w trybie wysokoprzepływowym, jak go ustawić, jak podłączyć układ pacjenta i jak wprowadzić nastawy wstępne dla respiratora. Na samym początku podłączymy komorę nawilżacza. Komora nawilżacza montowana jest z tyłu respiratora i dren zasilający komorę w wodę. Drugim elementem jest zasilanie komory nawilżacza w gazy utworzone przez respirator. Oraz trzeci element, układ pacjenta. Układ pacjenta składa się z podgrzewanej rury oraz zespołu czujników i przewodów zasilających grzałki. Podłączamy sobie przewody czujników. Mocujemy sobie przewód do układu pacjenta. Podłączamy czujnik, który będzie blisko komory nawilżacza, grzałka pacjenta i całość podpinamy do komory nawilżacza. Respirator jest podłączony, układ pacjenta jest skonfigurowany do pracy. W dalszym etapie podłączamy sobie wąsy pacjenta, interfejs pacjenta i tak przygotowany respirator możemy skonfigurować. Uruchamiamy. Podłączymy sobie w międzyczasie jeszcze do respiratora czujnik saturacji. Wybierzemy sobie nowego pacjenta. Wybierzemy tryb terapii wysokoprzepływowej. Damy sobie Next. Skalibrujemy sobie układ pacjenta. Zajmie to chwilkę. Układ pacjenta został skonfigurowany i skalibrowany poprawnie. Przechodzimy sobie do dalszych nastaw. I w dalszych nastawach w trybie terapii wysokoprzepływowej, w tym respiratorze, ustawimy sobie następujące parametry. Ustawiamy sobie przepływ świeżych gazów 30 litrów na minutę i ustalamy sobie czułość układu wyzwalania oddechu. Na drugiej zakładce respiratora ustawiamy sobie wartość parametru backup FiO2. Przypominam, jest to wartość stężenia tlenu, którą respirator zacznie podawać do pacjenta w momencie, kiedy straci Kontakt z czujnikiem saturacji, czyli albo czujnik saturacji spadnie, albo z innych nieokreślonych przyczyn czujnik saturacji przestanie przekazywać dane do respiratora na temat aktualnej saturacji krwi pacjenta. Drugim parametrem, który musimy ustalić, jest wartość SpO2, którą respirator będzie miał za zadanie utrzymać, regulując stężenie tlenu w mieszaninie oddechowej. Parametrami, które będą wspierać respirator w tym i ustalą zakres pracy respiratora, zakres możliwych regulacji respiratora, są te parametry dolne, czyli minimalne stężenie tlenu, które respirator może podać do pacjenta oraz maksymalne stężenie tlenu w mieszaninie oddechowej podawanej pacjentowi. Kolejnym parametrem będzie szybkość zmniejszania stężenia tlenu w układzie oddechowym i szybkość zwiększania stężenia tlenu w mieszaninie oddechowej. Respirator oczywiście nie czyni tego nagle, nie zmienia stężenia tlenu o 10%, tylko robi to bardzo stopniowo i tak samo obniża wartość stężenia tlenu w mieszaninie oddechowej, robi to powoli. Zwiększać może o 1% na 10 lub 20 sekund. Natomiast jeśli chodzi o zmniejszanie stężenia tlenu, tutaj respirator jest bardziej rygorystyczny i nie pozwoli nam, żebyśmy zmniejszali stężenie tlenu w mieszaninie oddechowej szybciej niż o 1% na 30 sekund. Możemy sobie wybrać wartość maksymalnie 120 sekund na 1%, czyli respirator wówczas będzie zmniejszał stężenie tlenu o 1% w czasie 120 sekund, czyli 2 minut. Kolejne nastawy dotyczą nawilżacza respiratora. Możemy sobie tutaj ustawić punkt rosy 37 stopni i możemy sobie tutaj ustawić intensywność nawilżania. W przypadku, gdy mamy ustawiony wartość temperatury punktu rosy na 37 stopni Celsjusza i intensywność nawilżacza na 5, gazy oddechowe będą wysycone wodą w stopniu maksymalnym, czyli wilgotność będzie wynosiła 100%. W przypadku zmniejszania tego parametru pomiędzy 5 a 1, ta wilgotność oczywiście będzie mniejsza gazów. Parametr określający intensywność nawilżania jest bezwymiarowy i to jest po prostu względna wilgotność. Tą nastawą z kolei możemy sobie wyłączyć czujnik saturacji. Wówczas respirator nie będzie reagował na zmianę saturacji hemoglobiny tlenem i nie będzie regulował stężenia tlenu. Poda po prostu gaz o określonym stężeniu tlenu. Znikną nam pewne nastawy, wówczas będziemy mogli ustawić sobie tylko przepływ, stężenie tlenu w mieszaninie oddechowej, czułość układu wyzwalania oraz nawilżacz. To wszystko. Po włączeniu tego parametru dochodzi nam nowa zakładka i możemy sobie ustalać parametry dotyczące sprzężenia zwrotnego saturacji.
Tak ustawiony, skonfigurowany respirator możemy podłączyć do pacjenta i uruchomić terapię. Myślę, że jeśli chodzi o tryb wentylacji wysokoprzepływowej, to wszystko, co odnosi się do tego respiratora oraz samej idei trybu terapii wysokoprzepływowej zostało powiedziane. Wszystkie parametry zostały wyjaśnione. Jeśli jest konieczność wyjaśnienia powtórnego któregoś z parametrów, jeśli jest konieczność szerszego omówienia idei terapii wysokoprzepływowej, oczywiście zapraszam do kontaktu i do zobaczenia. Do widzenia.